Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj zagramy sobie w Amanda The Adventurer dwa, ale demo, i zobaczymy, co się kryje w bibliotece i życzę wam miłego oglądania. Okej widzowie, jesteśmy już w Amanda The Adventurer dwa. Lecimy z tym. A i tam się coś wyświetliło, już widzę. Ej, ale początek nie może straszyć ludzi. Początek musi być taki, taki spokojny, a nie od razu jakieś dziwne dźwięki. Okej, to jest biblioteka, jest tak. Nie myliłem się, jesteśmy w bibliotece. Mamy jakąś książkę, co to jest? A to się da podnieść. I was a ti... Teen... Tingy. Tinger. Tu już jest o wiele więcej miejsca, w sensie więcej tych do dyspozycji, w sensie no więcej miejsca do dyspozycji niż w jedynce. Mamy globus. Nie działa. Library book checkout. A, dobra, bo to jest coś tam. Czemu tu są książki? Czy to jest krew? Nie, chyba. Chyb... Nie, to jest krew, dobra. To źle. Okej, Amanda telewizorek. Widzowie, tam w jakiejś tam książce znalazłem numerek osiem i tu mamy jakiś kod. Domyślam się, że numerek osiem musimy wpisać tu. Ale jeszcze nie wiem, w jakiej kolejności. Na razie wpiszę tak, jak znalazłem. Prawdopodobnie musimy szukać w książkach numerów. Tu jest pusto.
I believe I can fly.
O, co to jest? pięć. Mamy kolejny numerek, pięć. Dobra, na razie mamy pięć. osiem, pięć. Idziemy wpisać. O, mam jakąś kolejną książkę. Czekaj, co? A to jest już... Nie wiem, czy to jest dru... Nie wiem, czy to jest druga książka z numerkiem osiem, czy ta książka, którą już po prostu widziałem. Ale mamy tu dwie książki. Czy ta ma numerek osiem? Ta ma numerek sześć. No dobra. Wpiszmy sześć. Nie wiem, czy tu kolejność ma jakieś znaczenie.
Jeszcze nam brakuje jednej tej. Wrót. Dobra, wpiszmy i zobaczymy, czy to... Czy to zadziała. Trzy. No i nie działa. Co, co się dzieje? Okej, widzowie, wiem już, jaki jest kod. I kod to jest sześć trzy, pięć, osiem i nie mam pojęcia, skąd on się wziął. Nie mam pojęcia, skąd się wziął ten kod, ale tu mamy pierwszą kasetę i jest po polsku niby ta gra, ale to niestety jest po angielsku. Let's plan a... Co to jest? Let's plan a trip. Mamy jakiś dywan w ogóle. O. Dobra. Lecimy z pierwszą kasetą. Williego oczywiście nie ma, Amanda go zabiła w jedynce. Niestety.
Hi friends, I'm Amanda.
Co to jest na początku?
Have you ever wanted to go far, far away?
Okej.
Well, we can! At least in our imaginations we can. With my magic train!
A, jakiś magiczny pociąg.
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
Magiczny pociąg.
That sounds like fun.
Magiczny.
I love to daydream about all the places I could have seen.
Aha.
Think about all the places we can go.
Co się dzieje?
Let's plan a trip.
Ej, to w ogóle wygląda...
I've made pictures of all the places I want to go.
Czekaj! Jezu. O. Big Ben mamy jakiś.
But wow, it's so dark in here. Should I open the curtain or turn on the lamp?
No, otwórz. To będzie coś dziwnego. Aha, myślałem, że to jest w nocy, a to jest w dzień, ale są zasłonięte te.
That's much better. Now let's plan that trip. There are three places I want to go on my magic train today. First, I want to see the Eiffel Tower. Where can I do that?
Nie. Ja jej nie powiem. Więc wskażmy na Big Ben.
That would be a fun place to see, but the Eiffel Tower isn't there, silly.
Nie.
Jeez, can't you figure this out?
Nie pokażę jej. Nie można jej odpowiadać na pytania.
The Eiffel Tower is in Paris.
No kurde!
Jeez.
Do, do pustki też możemy pojechać. Pustka też jest spoko, więc klikam, nie działa.
We'll go to Paris first on the magic train!
Okej. Magicznym pociągiem do Paryżu.
Hmm, it looks like a ticket to Paris costs two coins.
To jest zwykły, zabawkowy pociąg.
Let's see what I have in my piggy.
Nie, dobra, niech będzie.
Ah, uh, you're no fun.
Nie jest to śmieszne. O, ona jej oderwała oko? Nie, myślałem. Ty jesteś nienormalna. Powiem to twojej mamie.
Let's count them together.
Niszczysz swoją świnkę.
One, two, three, four, five.
Mm.
I have five coins. That's more than enough for our first stop.
Five coin!
We just need to take away two coins.
Co to było?
Can you count them?
O! Minus dwa coiny.
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
O, tu jest train station.
Let's go to the Isle of Dead Dolls! Where can I find that?
Martwe lalki. Dobra, nie powiem ci.
Wow, planning this trip with you is going to take forever, isn't it?
Nie powiem ci. Nie powiem ci, gdzie to, to jest.
Looks like someone needs to brush up on their cultural knowledge.
Nie powiem. Nie powiem jej, gdzie to jest. Nie ma takiej opcji.
The owner of the Isle of Dead Dolls hangs dolls to keep demons away.
Dead Dolls. Martwe lalki.
Do you think that really works? It's near Mexico City, okay?
Co jest?
Our next stop is Mexico City!
Awok...
Avocados from Mexico.
Mexico City on my magic train costs three coins.
Za trzy coiny.
Mm, anyway, that ticket costs three coins, so let's take those away from what we have.
Czy ona zgubiła coiny?
One, two, three!
Nie, myślałem, że zgubiła coiny. Minus trzy. Dobra, już nie masz hajsu, to dobrze.
Oh no, that's all our coins!
To dobrze.
And I still have one more place I want to visit.
Później jak zarobisz, to sobie pojedziesz.
We need some more money. What are we going to do?
Nie. Nie dam ci mojego hajsu, jakby co.
I can sell one of these for some coins. Which one do you think will get us the most coins?
On wygląda, jakby płakał. Ej, ten...
You really think I can get coins for that old thing?
Ej, co jest? Ej, coś się dzieje.
You have really weird taste in toys.
Ej, bo się ciemno zrobiło.
Okay, so which one can I
Zabiłaś swoje zabawki!
What's so funny, Mister Rooster?
Niegrzeczne dziecko.
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh. I hope he can go make someone else laugh.
Co jest? Co jest?
Wow, I got three coins for Mister Rooster!
Okej.
Okay, let's see how much our next destination costs. I love learning about history on my trips. Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
Okej. O, nie mogę wskazać na Big Bena. A, myślałem, że nie mogę, a mogę.
London! A ticket to London is four coins, and I only have three.
To dobrze! To dobrze.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
Nie pojedziesz do Londynu.
I might as well not even go anymore.
Zarób sobie i pojedziesz później.
Wait a minute. I have a coin in my pocket. Now I have four. That's enough for our last stop.
To źle! Co to jest?
No, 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 go away! Get this weirdo out of here!
Co to jest? Co to jest w ogóle? Nie zdejmę go. Wiem, że ja mogę go zdjąć, ale nie, nie, zde nie zdejmę. Ciekawe co jakbym go zdjął.
No, no, no! He ate one of my coins!
Jest! Dobrze, dobrze, że go nie zdjąłem. Co jest? Zarobisz sobie tylko jeden coin, o Jezus.
I want to go on my trip!
A ja nie.
Where can I find more coins now?
Nigdzie, zarób sobie. Pojedź do pracy i sobie zarób. Czy ja mogę na nią kliknąć?
Wow, you're smart.
Co?
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
A, dobra. Hmm.
Oh, hey, it's time to catch my train!
Tylko, że to jeździ w kółko. To źle. Powinno jeździć na koniec świata.
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
Tak, żeby nie wróciła tu. Ty jedziesz w kółko, obudź. Aha.
Mhm. Pewnie to były jakieś sekrety, zgaduję. Amanda, nie! Muszę uciekać, prawda? A zrób mi jumpscare'a, daj. Dzięki, Amanda, jesteś zarąbista! Watch me. Nie hałasuj tam, ja chcę obejrzeć w spokoju. Oglądamy to. Tu pewnie będzie coś dziwnego.
It gets awfully lonely in here at night.
Śpisz. Mam jakiegoś misia.
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
A dobra, tu mamy jakieś urywki z czegoś.
It makes me think about... Okay, which toothbrush do you think I...
O! Tu mamy jakieś urywki z tego, co będzie później i pewnie teraz Amanda wyjdzie i da mi jumpscare'a.
I know which one you like. The blue one.
O, to znowu jest ten gościu.
How did you... Who even are you? Go away!
Koniec będzie. Co się dzieje?
We shouldn't talk about them. Hi, I'm Amanda.
Co się dzieje?
Hi, I'm Amanda. Hi, friends. You didn't help me at all.
Dobra, wiem.
So you better find something good for me.
Nie, co jest? A masz. Co się dzieje?
But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
Dobra. Okej. dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co się dzieje? O! Pewnie teraz będzie jakiś jumpscare od Amandy. Tak przypuszczam. A, wyrzuciło mnie do menu. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.